Witajcie kochani serdecznie w kolejnym filmie. No i co? Mamy już te 500 subskrypcji i z tej okazji postanowiłam nagrać film pod tytułem 50 faktów o mnie. No, film będzie troszeczkę trwał, więc nie przedłużając, zaczynamy. Mam 32 lata i mam trójkę dzieci. 4,5-letnią Alicję, 2,5-letnią Marcelinę i prawie 4-miesięcznego Adasia. Skończyłam dwa kierunki studiów, jestem magistrem psychologii, ukończyłam także licencjat z politologii. Oba kierunki kończyłam na Uniwersytecie Gdańskim. Do końca gimnazjum byłam kujonem i miałam średnią powyżej 5, zawsze świadectwo z czerwonym paskiem. W liceum się to troszeczkę zmieniło i pogorszyło. Przeszłam, powiedzmy sobie, takiego swego rodzaju bunt, ale później też pod koniec liceum wzięłam się za naukę i ostatecznie na tym świadectwie kończącym liceum nie miałam ani jednej trój. Najgorszą moją oceną była czwórka. Byłam w kółku teatralnym i graliśmy przeróżne przedstawienia. Ogólnie uwielbiałam to aktorstwo, to było wtedy moje hobby. I taka moja najlepsza rola to była rola Ani z Zielonego Wzgórza. I nawet występowaliśmy na takim powiatowym konkursie z tym przedstawieniem i tam zdobyłam taką, wiecie, statuetkę za najlepszą rolę damską. I wtedy też właśnie do roli Ani z Zielonego Wzgórza po raz pierwszy w życiu zafarbowałam włosy. Już nie pamiętam, ile miałam wtedy lat, ale chodziłam do szkoły podstawowej. Włosy oczywiście zafarbowała mi mama na rudo i było to złamanie regulaminu szkolnego, bo nie wolno było farbować włosów. No ale wiecie, to była wyższa potrzeba, była to konieczność dla roli. No i z racji tego nie zostałam w żaden sposób ukarana tym, że złamałam ten regulamin. Byłam też całkiem niezła z WF-u, a taką moją, wiecie, koronną dyscypliną był bieg na 600 metrów, chociaż powiem Wam szczerze, że nie lubiłam tego, bo to była bardzo trudna dyscyplina, to nie był ani krótki bieg, ani bardzo długi, było to bardzo wykańczające, no ale w tym byłam najlepsza. Na jednych zawodach sportowych, właśnie biegnąc w tej dyscyplinie, złamałam granicę 2 minut, zeszłam poniżej 2 minut, co mnie zakwalifikowało do zawodów na poziomie wojewódzkim i to był mój największy taki sportowy sukces w czasach szkolnych. No, tam byłam jedną z ostatnich, ale oczywiście pobiłam swoją życiówkę.
I osiągnęłam wynik minuta 56 właśnie na 600 metrów. I się sama zastanawiam, że ciekawe, jaki wynik uzyskałabym, gdybym teraz na te 600 metrów biegała. Byłby on lepszy czy niekoniecznie? Ciekawe. Moi oboje rodzice pochodzą z południa Polski i przeprowadzili się na północ z powodu pracy oczywiście. Natomiast oczywiście przynajmniej raz, dwa razy w roku jeździliśmy do naszej rodziny. Na bardzo długo wyjeżdżaliśmy do rodziny w wakacje i wtedy też zawsze rodzice zabierali nas na wycieczki górskie, na różne szlaki wspinaczkowe, co bardzo miło wspominam, co bardzo lubiłam. No i mam takie marzenie, że również jak moje dzieci podrosną, to my również je zabierzemy na kilka takich szlaków, kilka takich właśnie wycieczek. W czasie studiów pracowałam w bardzo wielu miejscach, bardzo znanych, takich korporacyjnych, takich jak na przykład KFC, restauracja, pracowałam też w Orange, w Rossmannie, pracowałam także w Cinema City, bardzo, bardzo tą pracę w kinie lubiłam. No, to były takie chyba najciekawsze. A w Orange pracowałam jako konsultant telefoniczny, a później rekrutowałam ludzi. No i faktycznie to jest dosyć niewdzięczna praca. Bardzo lubiłam swoje studia psychologiczne i powiem Wam szczerze, że interesowało mnie bardzo wiele kierunków, było mi bardzo trudno wybrać, co tak naprawdę chcę po nich robić. Na początku bardzo interesowała mnie psychologia więziennictwa, ale biorąc pod uwagę jednak moją taką dużą empatię, chyba faktycznie nie dałabym sobie psychicznie rady z taką pracą. I robiłam wiele praktyk w bardzo wielu różnych kierunkach, bo na oddziale onkologicznym robiłam praktyki, również w agencji pracy, również brałam udział w takim projekcie, gdzie zajmowałam się dziećmi z autyzmem i uczyłam się tej terapii behawioralnej dla dzieci z autyzmem. Również u kuratora sądowego <laughs> robiłam praktyki, więc jak widzicie, bardzo, bardzo wiele kierunków, ale ostatecznie po studiach poszłam w kierunek Human Resources, czyli HR, i zajmowałam się przede wszystkim rekrutacją ludzi do pracy. Na początku nie byłam z tego powodu zadowolona, powiem Wam szczerze, myślałam o bardziej takim klinicznym aspekcie psychologii, ale ostatecznie bardzo tą pracę polubiłam. No i była bardzo ciekawa. No ja właśnie przede wszystkim zajmowałam się przeprowadzaniem rozmów kwalifikacyjnych z kandydatami na bardzo, bardzo różne stanowiska. W czasach szkolnych właśnie związanych z tym moim zainteresowaniem aktorstwem bardzo również lubiłam oglądać Oscary. I w tamtych czasach była na TVP nadawana relacja na żywo z tych Oscarów i jak wiadomo, mamy tutaj sporą różnicę czasu w stosunku do LA.
Więc oglądałam te Oscary w nocy i to się zawsze odbywało w nocy z niedzieli na poniedziałek, więc no nie byłam za bardzo wyspana w poniedziałek, kiedy szłam do szkoły. I na przykład oglądałam, pamiętam kiedyś też te Oscary w pokoju moich rodziców, po prostu moi rodzice mieli u siebie w sypialni telewizor i oni z tyłu spali w łóżku, a ja siedziałam, wiecie, przed samym telewizorem ze słuchawkami w uszach i z wypiekami na twarzy oglądałam te Oscary. I teraz jak sobie o tym myślę, to dzięki mamo i tato, że w ogóle mi na to pozwalaliście, ale to była moja wielka pasja, bardzo, bardzo to lubiłam. Mam też dwóch braci, niewiele młodszych, ponieważ jeden z moich braci jest młodszy ode mnie, jeden z moich braci jest ode mnie młodszy o rok, a drugi o 2 lata. Także jak ktoś mówi, że ja mam ciężko, bo mam trójkę dzieci co 2 lata, to co ma powiedzieć moja mama, która miała też trójkę dzieci, ale rok po roku i to 30 lat temu, kiedy nie było pampersów jednorazowych ani internetu. Moja najstarsza córka, Alicja, jest do mnie bardzo podobna i to nie tylko pod względem wyglądu, co wszyscy od razu widzą i mówią, ale też pod względem charakteru, no i niestety ma moje zalety, ale niestety ma też moje wady. Kiedyś lubiłam oglądać horrory, ale teraz już tego nie lubię, bo się boję. Wtedy się nie bałam. A takim moim ulubionym właśnie filmem, ulubioną właściwie serią filmów jest seria Obcy i oczywiście uwielbiam główną bohaterkę, czyli Ellen Ripley i w tej roli Sigourney Weaver. To jest moja po prostu idolka. Choruję na AZS, czyli atopowe zapalenie skóry, ale teraz jakby jestem w czasie takiej remisji choroby. I w liceum też dopadł mnie dosyć mocny trądzik młodzieńczy. I teraz to wszystko minęło, moja skóra jest naprawdę w fajnej kondycji. Natomiast powiem Wam szczerze, że właśnie tamte czasy nie były dla mnie przyjemne. Bardzo to przeżywałam i miałam takie wahania nastroju, miewałam nastroje depresyjne i bardzo, bardzo bym nie chciała, żeby przez to musiały przechodzić moje dzieci, a wiem, że to może być dziedziczne. Na razie ich skóra jest w bardzo dobrym stanie i mam nadzieję, że tak zostanie. Zdałam prawo jazdy, nie, zdałam egzamin na prawo jazdy za, uwaga, 7. razem. W ogóle cała ta historia, jak robiłam ten kurs i potem te wszystkie po kolei egzaminy, co tam się działo, powiem Wam szczerze, to jest bardzo ciekawa historia. I tak sobie myślę, że chyba nagram na ten temat osobny film, tak zwany story time. Dajcie koniecznie znać, czy bylibyście zainteresowani, żeby wysłuchać takiej, no naprawdę ciekawej na ten temat historii.
Mam oczywiście wiele wad, jak każdy człowiek, ale dwie są takie najgorsze, których najbardziej w sobie nie lubię. Po pierwsze to, że jestem straszną panikarą i czasem niepotrzebnie się denerwuję, niepotrzebnie przeżywam. A po drugie, że jestem bardzo impulsywna i po prostu potrafię nagle bardzo takie silne emocje ujawnić. I wiadomo, że to nie jest fajne. Uwielbiam być mamą i macierzyństwo odmieniło mnie, odmieniło moje życie na plus, ale oczywiście macierzyństwo to nie same plusy, natomiast to, co jest moim zdaniem najgorsze w macierzyństwie, najgorsze w byciu mamą, to jest to, że cały czas, i pewnie to będzie mi towarzyszyło w jakimś tam mniejszym lub większym stopniu, ale do końca życia, czuję się lęk i obawę o swoje dzieci. Niestety. Kiedy byłam dzieckiem, słuchałam Spice Girls, <laughs> potem lubiłam też Britney Spears, miałam kasety, a kiedy byłam już trochę starsza, kiedy już byłam taką nastolatką, to uwaga, uwaga, słuchałam Linkin Park i nawet nosiłam trampki i agrafki <laughs> przyczepione do spodni i podkochiwałam się w Mike'u Shinodzie. I w liceum już zaczęło się moje zainteresowanie właśnie nagrywaniem, a przede wszystkim montowaniem filmów, bo wtedy nagrywałam właśnie swoje wersje teledysków do piosenek zespołu Linkin Park. W mojej pracy, tej ostatniej, kiedy zajmowałam się właśnie rekrutowaniem ludzi do pracy, kiedy głównie spędzałam czas na rozmowach kwalifikacyjnych, wiadomo, że musiałam być elegancko ubrana i praktycznie cały czas chodziłam w szpilkach, nie stanowiło to dla mnie żadnego problemu. I tu też śmieszna taka anegdota jest z tym związana, że moja szefowa, która na co dzień pracowała w Warszawie i do nas raz w miesiącu średnio przyjeżdżała, była przekonana, że ja mam ponad 1,80 m wzrostu, dlatego że właśnie zawsze byłam na obcasach. No a prawda jest taka, że mam 1,73 m. A jeżeli chodzi o szpilki, no to oczywiście jak zostałam mamą, to się od nich odzwyczaiłam i teraz chodzę na płasko, wiadomo, wygoda. Szpilki zakładam na jakieś tam imprezy, ale szczerze mówiąc zawsze muszę mieć buty na zmianę, bo no nie jestem w stanie już za długo na szpilkach wytrzymać. W liceum byłam straszną gadułą i dostawałam bardzo dużo uwag z tego powodu. I powiem Wam szczerze, że jak sobie teraz o tym myślę, to no jest mi wstyd i nie było to fajne, że po prostu rozwalałam nauczycielom w ten sposób lekcje. Ale wtedy nie miałam tej świadomości i nie robiłam tego złośliwie. Mój mąż to moja pierwsza, jedyna miłość, taka prawdziwa, dojrzała, chociaż oczywiście nie był moim pierwszym chłopakiem.
Nigdy nie miałam nic złamanego. I to pewnie dlatego, że rodzice bardzo nas pilnowali. Czy jak gdzieś wyjeżdżaliśmy nad morze, to mój tata zawsze stał i patrzył, jak my tam pływamy. Czy na przykład latem, kiedy wiadomo, nie musieliśmy chodzić do szkoły, kiedy mogliśmy iść później spać, to my uwielbialiśmy, słuchajcie, bawić się w chowanego, kiedy już właśnie robiło się ciemno. No i oczywiście to my, ja i moi bracia, my byliśmy tymi dziećmi, których rodzice jako pierwsi wołali do domu, że muszą wracać i kłaść się spać. Ale teraz trochę ich rozumiem i myślę, że ja też będę pilnować moich dzieci. Jestem typową córeczką tatusia. No z moimi braćmi w dzieciństwie dość często się kłóciliśmy, no i też biliśmy się i muszę przyznać, że zdarzało mi się rozlewać ich krew. Kiedyś biliśmy się w samochodzie i ja tak niefortunnie popchnęłam mojego młodszego brata, że rozbiła mu się głowa i leciała mu z głowy krew, także musieliśmy aż udać się na SOR. A mojego starszego brata kiedyś tak zdzieliłam z piąchy w twarz i trafiłam w nos, no i z tego nosa też leciała mu krew. Słuchajcie, nie kupuję w ogóle słodyczy, bo po prostu ja nie jestem w stanie na przykład zjeść jednego ptasiego mleczka, tylko po prostu zjadam naraz pół paczki. Tak samo czekolada, nie jestem w stanie zjeść jedną kostkę czy nawet jeden pasek, tylko po prostu zjadam naraz praktycznie całą tabliczkę czekolady, więc żeby nie jeść słodyczy, to ich nie kupuję, ale nie zawsze tak się zdrowo odżywiałam, na przykład właśnie jak jeszcze pracowałam i nie miałam też tej świadomości, to powiem szczerze, że codziennie kupowałam sobie batony i codziennie jadłam przynajmniej jednego, a najlepiej dwa batony, te takie totalnie niezdrowe. A teraz wyrzuciłam całkiem ze swojego życia wszystkie takie sztuczne słodycze, w ogóle ich nie kupujemy, ale mam jeden taki wyjątek, tak zwane guilty pleasure, na które sobie pozwalam, szczególnie latem, i są to lody. Nie jadam też żadnych wędlin, bo uważam, że są niezdrowe i szczerze mówiąc też nie za bardzo ich lubię, ale mam słabość do pasztetów. Moja mama super gotuje i wszystkie praktycznie obiady, które nam robiła, zawsze bardzo mi smakowały. Ale jest jedno takie danie, za którym razem z moimi braćmi nie przepadaliśmy, kiedy mama je robiła na obiad, a są to łazanki z kapustą. Moja mama też świetnie piecze ciasta, naprawdę rewelacyjnie jej to wychodzi i są przepyszne. Ale ja niestety tego po niej nie odziedziczyłam, nie lubię piec ciast, a kiedy się już od czasu do czasu za to wezmę, no to szczerze mówiąc, bardzo często mi te ciasta nie wychodzą i się do tego jeszcze bardziej zrażam, dlatego ja ciast za bardzo nie lubię.
Nie mogę jeść za bardzo surowego czosnku i cebuli, to znaczy jem, ale w niedużych ilościach, bo jak zjem za dużo, to niestety mi się cały czas nimi odbija. Nigdy, ale to nigdy nie byłam na żadnej diecie, a od zawsze jestem szczupła, bo po prostu takie mam geny po moich rodzicach, w szczególności po moim tacie. W liceum dużo razy na różne kolory farbowałam włosy. I raz sobie też w domu włosy sama rozjaśniłam. I wyglądałam fatalnie. Wyglądałam, jak to jedna z moich koleżanek określiła, jak taka pani, która stoi przy ulicy. I wszyscy w szkole na to zwrócili uwagę, kiedy ja przyszłam w takich, wiecie, biało-żółtych włosach. Jak wróciłam do domu, to wróciłam do domu i widziałam, że moja mama wraca z pracy przez okno. To zbiegłam na dół po schodach i ze łzami w oczach mówię: mamo, mamo, błagam cię, ostatni raz daj mi na fryzjera, już nigdy nie będę farbować włosów, musimy coś zrobić z tym okropnym żółtym kolorem. Na co moja mama: uspokój się, dziecko, tak właśnie myślałam, że muszę cię zabrać dzisiaj do fryzjera. A kiedy, słuchajcie, już dojrzałam do tego, że może nie warto tak ciągle farbować tych włosów i niszczyć ich, no to co? To zaczęły pojawiać mi się siwe włosy i mam naprawdę całkiem sporo siwych włosów, dlatego teraz już niestety włosy farbować muszę. Chodziłam, słuchajcie, w liceum do klasy z pewną naprawdę bardzo znaną beauty youtuberką, ale nie będę mówić jaką, bo nie wiem, czy ona by sobie tego życzyła. Natomiast mogę powiedzieć, że już wtedy była bardzo piękna, świetnie się malowała i miała bardzo silny charakter. Jestem okazem zdrowia. Od ponad 20 lat nie brałam żadnych mocniejszych leków, nie chorowałam poważnie, nie brałam antybiotyku, ale mam dosyć słaby układ pokarmowy i prawdę mówiąc średnio raz w roku przechodzę przez tak zwaną jelitówkę i tak jak wyeliminowałam ze swojego życia słodycze, tak samo wyeliminowałam też wszelkie słodkie napoje, także absolutnie żadnych takich napoi, szczególnie gazowanych, nie kupuję. Z jednym wyjątkiem, piję trochę coli właśnie po jelitówce, żeby szybciej postawić siebie na nogi. Nie mam w domu żadnych firanek, zasłonek czy też dywaników, dlatego że ja ich nie lubię, szczerze mówiąc, nie podobają mi się. I tak naprawdę uważam, że to jest tylko i wyłącznie siedlisko kurzu, a ja kurzu nie cierpię, jestem na kurz uczulona i jak tylko jestem w jakimś pomieszczeniu bardziej zakurzonym, to mam wrażenie, że wszystko mnie swędzi. Uwielbiam teatr i pracowałam kiedyś nawet w teatrze w Gdyni, w szatni. <laughs> Przyjmowałam po prostu od gości teatru, klientów odzienie. Ale w zamian za to mogłam właśnie oglądać za darmo spektakle i to było bardzo, bardzo fajne. Byłam też raz w operze i też bardzo mi się podobało, także mam nadzieję, że jak dzieciaki podrosną, to jeszcze będę miała kilka okazji, żeby się właśnie do teatru, czy w szczególności do opery wybrać. Panicznie od dziecka boję się, do tej pory boję się pająków. Tylko takich malutkich się nie boję, ale takich trochę większych wszystkich boję się strasznie. Jakbym miała wybrać, czy wolę ciepłe kraje, czy te chłodne, no to zdecydowanie wolę ciepłe. Uwielbiam ciepłą pogodę, ciepły klimat. Ale bardzo się cieszę z tego, że mieszkamy w Polsce, gdzie ten klimat jest zmienny i możemy właśnie doświadczyć różnych pór roku. To jest fajne dla mnie i też uważam dla dzieciaków. Słuchajcie, ja nie mam żadnych kompleksów. To oczywiście nie znaczy, że uważam, że jestem idealna. Natomiast szczerze mówiąc, nigdy nie zdecydowałabym się na żadną operację plastyczną, dlatego że mam w sobie taki lęk, że mogłoby coś pójść nie tak i w efekcie wyglądałabym jeszcze gorzej niż wyglądam teraz. Dlatego operacjom plastycznym mówię nie. I ostatni, słuchajcie, fakt. Kiedy chodziłam do szkoły, to miałam ksywkę. Ksywkę, którą bardzo lubiłam, bo ona się wiąże trochę z moim tatą, z jego pracą, a jak już mówiłam, jestem córeczką tatusia. I wszystko zaczęło się od tego, kiedy moja klasa właśnie zwiedzała miejsce, w którym pracuje do tej pory, pracował i pracuje do tej pory mój tata. A jest to zakład hodowli ryb łososiowatych, tam przede wszystkim hoduje się pstrągi. No i mój tata tam opowiadał, jak to wygląda. Oglądaliśmy te ryby, no i wtedy właśnie rozpoczęła się moja ksywa ryba. Ona przechodziła tam, pamiętam, różne takie ewaluacje, jak byłam dorszem, flądrą, rekin, ale ostatecznie stanęło po prostu na tej rybie i przez całą podstawówkę i gimnazjum wszyscy w mojej klasie mówili do mnie ryba. I tak jak powiedziałam, już bardzo to przezwisko lubiłam i wiem, że kilka osób z tamtych szkolnych lat mnie ogląda, także kochani, serdecznie Was pozdrawiam. Wasza ryba. <laughs> Ale teraz już nikt tak do mnie nie mówi. No dobra, kochani, to wszystkie fakty. Mam nadzieję, że film ciekawy, dowiedzieliście się o mnie czegoś więcej. I jeszcze raz dziękuję Wam za te 500 subskrypcji. Dla mnie to naprawdę coś wielkiego. Także dzięki jeszcze raz i do zobaczenia do następnego filmu.